Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Mamy dzisiaj niedzielę jedenastego lutego. Moi kochani, piękny poranek, za oknem słychać nawet ptaki. Chyba się wiosna zbliża. Tego nie wiemy, ale wiemy, że dzisiaj jest wyjątkowy dzień. Obchodzimy na całym świecie Światowy Dzień Chorego. Już trzydziesty drugi raz. I moi drodzy, w to święto, święto chorych osób, nagle Kościół daje nam piękną Ewangelię. I to nie było jakoś tam kartowane, układane jedno pod drugie. Po prostu Duch Święty tak prowadzi, że dzisiaj w Kościele odczytujemy Ewangelię o uzdrowieniu trędowatego. Tak, bardzo chory człowiek przychodzi do Jezusa i Jezus od tak oczyszcza go. Także chory wraca znów do y, gry, można powiedzieć. Wraca z y, takiego stanu y, wyłączenia do wspólnoty ludzi, y, do rodziny i może normalnie funkcjonować. Jezus przywraca normalność. Jezus usuwa to, co chore. I dosłownie wszystkie choroby, które są chore, ale też różne sytuacje, wszystkie sprawy, które sobie komplikujemy w życiu. Kiedy Jezus przychodzi, przynosi uzdrowienie i prostuje życia ludzi. Ale, moi drodzy, oczywiście usuwa dosłownie wszelkie choroby i na duszy, i na ciele. I chciałbym dzisiaj dać takie dwa przykłady, ponieważ Bogu dzięki mam teraz piękną posługę w szpitalu. Jestem kapelanem i od rana do wieczora chodzę po oddziałach, od łóżka do łóżka, modlę się o ludzi, rozmawiam z nimi, błogosławię ich. Moi drodzy, dwa przykłady Wam dzisiaj chcę podać w tym wyjątkowym dniu. Otóż był taki chłopak Jakub. On trafił do nas do szpitala niedawno, znalazł się na oddziale na chirurgii. No i sprawa była poważna, ponieważ miał stopę do amputacji. I kiedy przyszedłem do jego łóżka, był w takim słabym stanie psychicznym, bo wiadomo, ta informacja go dobiła, że jednak trzeba amputować nogę. No, stopa była bardzo w złym stanie, ale lekarz kazał amputować już przy kolanie, żeby późniejsza proteza lepiej wchodziła. Więc no, cały piszczel zdrowy i tak trzeba było amputować. I on był załamany. Ja mówię, bracie, posłuchaj, nie myśl o tym, nie wchodź w ten ból, nie wchodź w to, w to myślenie, w to zło. Pomyśl o Bogu, który daje nadzieję. Chcesz, abym się pomodlił o ciebie? Tak. Położyłem na niego ręce, modliłem się i po tej modlitwie On nagle mówi, proszę księdza, a jutro też będzie można? Ja mówię, posłuchaj, ty tak możesz codziennie sam modlić się i prosić o, ten sam, o to samo doświadczenie ciepła i miłości w każdą godzinę. I moi drodzy, ten Jakub, ja się z nim spotykałem wiele dni i każdego dnia wspólnie się modliliśmy. I w pewnym momencie, po kilku dniach mówię, posłuchaj Jakub, a czy ty wierzysz, że Bóg może ci tą nogę uratować? Ty y, już się pogodziłeś, że ją stracisz? Nie chcesz prosić Boga o to, aby ci uda- u, darował po prostu tę nogę, byś wyszedł na własnych y, obu nogach ze szpitala? I Jakub mówi, bardzo o to y, się modlę, bardzo tego pragnę. Mówię, posłuchaj, niech ci się stanie według wiary twojej. Tak jak wierzysz, tak będzie. Pomodliliśmy się, moi kochani, jeszcze raz i e, dwa dni później okazuje się, że diagnoza jest taka, że rana stopy się bardzo szybko goi i zmiana decyzji lekarza o amputacji. Moi drodzy, Kuba wyszedł po tygodniu ze szpitala ze swoimi stopami, ze swoimi nogami. Moi drodzy, wiara, wiara sprawia, że y, dzieje się wola Boża w naszym życiu, że, że dzieje się szczęście, sprowadzamy do naszego życia. Według wiary został trędowaty z dzisiejszej Ewangelii uzdrowiony. Według wiary Bóg dotyka każdego z nas dzisiaj. I drugi przypadek na oddziale paliatywnym. No to już są takie trudne przypadki, wiadomo. Jest pan Heniu, wspaniały, mądry człowiek i kiedy trafił tutaj do nas na paliat, no nie znał jeszcze Boga osobiście, tylko ze słyszenia. I tutaj będąc w szpitalu zaczął się interesować. Słyszy, że jest transmisja z Eucharystii każdego dnia na korytarzu. Wow, piękna modlitwa. Widzi, że ktoś się modli na sali. I on zapragnął zbudować, nie odbudować, zbudować relację z Bogiem. W wieku, no już dosyć podeszłym. I moi kochani, poprosił, aby mu wydrukować różne modlitwy, aby wydrukować mu, jak się odmawia koronkę do Bożego Miłosierdzia, aby wydrukować mu rozważania drogi krzyżowej. Chciał poznawać Pana bliżej, czytać Pismo Święte i, i chłonął informacje i praktykował je. I kiedy ja wchodziłem na tą salę, za, zacząłem z, z, obserwować, że on się zmienia, ponieważ bardzo się wyciszył i bardzo często zastawałem go właśnie na modlitwie. I pewnego dnia mówię tak, posłuchaj, Możemy razem y, o godzinie piętnastej pomodlić się do Bożego Miłosierdzia i odmówimy tę koronkę ty i ja. Zgadzasz się? Mówi, super, bardzo fajnie, zapraszam. To, to proszę przyjść po południu. Przyszedłem o godzinie piętnastej, no ale y, ja widzę, a tutaj Heniu już nastawił radio, no i przy odbiorniku gotowy jest do modlitwy. Myślałem, że to inaczej będzie wyglądało osobiście, ale mówię, okej, dobra. No to y, modlimy się z tymi wszystkimi, y, którzy w, y, odmawiali tę koronkę do Bożego Miłosierdzia właśnie y, w tym radio. I po tej modlitwie mówię tak, super, dzięki Ci za, za ten wspólny czas, ale następnym razem, jak będziemy się tak modlić o Boże Miłosierdzie, to zrobimy to bez radia, tylko ja i Ty, dobra? I wtedy pan Heniu takie oczy zrobił tak, ja o tym marzę, żeby tylko tak w ciszy y, pomodlić się właśnie bez y, tej muzyki, bez innych głosów. A więc no to super marzenie. I faktycznie to było wielkie moje szczęście, jak to usłyszałem, że człowiek marzy o tym, żeby z drugim y, wierzącym pomodlić się. Tak właśnie y, bez kontekstu jakiejś liturgii, kościoła, radia, telewizji. Rozumiesz, tak bardziej osobiście. Jeszcze nie pojedynkę zupełnie, ale z drugą osobą. I moi drodzy, wczoraj to się dokonało. Znowu się umówiłem na godzinę piętnastą do Henia. Idę tam do, do niego na, na salę. Już jesteśmy w gotowości. Dobra, jest cisza, nie ma radia. Zaczynamy modlitwę. Koronka do Bożego Miłosierdzia. W wielkim skupieniu pan Henio wspomaga się tekstem z obrazka. Ja mówię połowę, on połowę. Ja połowę, on połowę. Odmówiliśmy całą tę modlitwę w takim skupieniu, bardzo wolno, z namaszczeniem, rozkoszując się tymi słowami, wyrażając wiarę i miłość przez te słowa. Po modlitwie Amen. I się pytam, no i jak? Jak się pan czuje? A Heniu mówi tak. Wow, podobał mi się mój głos. Pierwszy raz usłyszałem, jak się na głos modlę. I mnie aż tak przeszyło. Mówię, tak, masz piękny głos, jak mówisz do Pana. Pięknie wyszła nam ta modlitwa. Bardzo ja też się cieszę. I moi kochani, jak niewiele trzeba było, żeby rozradować i wzmocnić wiarę w moim przyjacielu.
Modlitwa, wspólna modlitwa. On się cieszył, że usłyszał swój głos, że on tego w życiu nie słyszał, że on na głos wypowiada takie zdania do Pana. I usłyszał pierwszy raz swój głos, kiedy się modli. No i to jest niesamowite. To jest łaska. I to jest duchowe uzdrowienie. To jest dotyk Jezusa, który również przychodzi właśnie do chorych, a przede wszystkim właśnie dotykając duszy. Okej, moi kochani, może tyle starczy, bo właśnie to chciałem na końcu też powiedzieć, że Jezus nie tylko uzdrawia fizycznie, ale przede wszystkim uzdrawia duchowo. Uzdalnia nas do y, kontaktu z Ojcem. Y, przebacza nam grzechy. Jest pomostem między mną, słabym człowiekiem, a Ojcem. Y, On toruje drogę. On jest, On jest drogą, On jest bramą, On jest jedynym pośrednikiem, nie? I to jest misja Jezusa. Pamiętamy tego człowieka spuszczonego przez dziurę w dachu do Jezusa. On powiedział do niego: odpuszczone są twoje grzechy. I tyle. A dopiero później, jak ludzie wokoło siedzący, słuchający widzieli i się dziwili, jak on może grzechy odpuszczać, to wtedy Jezus zrobił drugi krok. Okej, ze względu, ze względu na wasze niedowiarstwo. Bądź uzdrowiony. Wstań z, z tego łoża, weź się pod pachę i idź do domu. I wtedy nastąpiło dopiero to fizyczne uzdrowienie. Żeby jak gdyby pokazać, że, że Jezus właśnie odpuszcza grzechy, że ma moc robić porządek wewnętrzny. Tak, On wszystko prostuje, wnosi światło i, i ratuje. Okej, moi drodzy, Światowy Dzień Chorego dzisiaj. Pamiętajmy, aby modlić się o chorych, aby byli uzdrowieni, nie tylko na ciele, ale także na duszy. Tak więc módlmy się o to, abyśmy y, sami też byli zdrowi, wyprostowani w naszym myśleniu, w naszym postępowaniu na co dzień. Byśmy żyli zgodnie z wolą Bożą. Okej, błogosławionej niedzieli. Dzięki.